Dzisiaj trochę o modzie. Damskiej modzie.
Why on earth I would wear leggings or sweatpants every day?
Bo są wygodne? Każda laska z siłowni ci to powie.
Po co bym miała nosić codziennie leginsy i dresy czy coś takiego?
Fajnie, że to przetłumaczyłaś, no bo nikt by nie był w stanie zrozumieć, co masz na myśli.
Why, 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 why? Ja nie chcę być, już kiedyś byłam takim sportowym świrem, ja chcę być elegancką kobietą, robiącą eleganckie rzeczy. Rozumiecie, o co chodzi?
<laughs> Nie za bardzo.
Więc ja wyglądam właśnie w ten sposób.
Wszyscy w Wilanowie tak wyglądają.
Bo to jest życie, które ja chcę prowadzić, to jest życie, które ja prowadzę. I to tak mężczyzna, którym ja będę zainteresowana, będzie zainteresowany elegancką kobietą.
Czyli tu nie chodzi tak naprawdę o leginsy, jakieś portki, tylko tu chodzi o mężczyznę. Okej.
Ja na przykład lubię eleganckie rzeczy, jestem zainteresowana eleganckimi, bogatymi mężczyznami.
Let's get down, let's get down to business.
Więc jeżeli ty interesujesz się podobnymi mężczyznami i chcesz mieć podobne życie właśnie w tym stylu, no to jak chodzisz codziennie w sportowych szmatach, bo są wygodne,
To jest bardzo duża szansa na to, że spotkasz kogoś, kto myśli jak ty i stworzysz szczęśliwy związek.